Hej, cześć, wiecie, jestem Mati Lego, a to kolejny odcinek na moim kanale. Jedziemy z filmami, nadrabiamy straty. No i dzisiaj mamy moją budowlę. Nie wiem, kiedy była ostatnia, chyba na początku lipca, może nie. W każdym razie po tytule oczywiście zawsze wiecie, co to jest, a mianowicie sklep z motocyklami. No, powiem wam, mi się to osobiście podoba. Jest to chyba jedna z najlepszych rzeczy, jaką zbudowałem. No zobaczcie, no. Takie fajne piętro tutaj przeszklone, wszystko. Hmm. No jest co oglądać. Na początku sobie obejrzymy ten budynek z zewnątrz, a potem pokażę wam środek. No i od pierwszego boku mamy dwie takie szyby. Stwierdziłem, że je dam. Tutaj dałem bardziej taką ciemną, tutaj taką bardziej jasną. Tutaj są drzwi oczywiście do salonu. Jest tutaj taki mały stopień, jak widzicie, żeby sobie podejść do drzwi. Dalej jest taka biała kolumna i dużo szarych cegiełek, które idą przez całą długość tego rogu i kończą się kolejną taką białą kolumną. Z tyłu natomiast, no za bardzo nic ciekawego nie ma. Jakaś zniszczona ściana, mała latarenka i okno z kwiatkami. To co, ja robię cięcie i pokażę wam dół, parter. Ok, ja już ściągnąłem dach i piętro. No i widzimy środek. W środku znajduje się jedna kamera, która monitoruje cały dół, gaśnica, donica z kwiatkami, kasa, mam tu komputer, tam jest jeszcze klawiatura i jeden kubek. Tu jest oczywiście sklepikarz, tu jest klientka, tam jest ochroniarz, a tu jest jeden z motorów. Jest ogrodzony taką barierką z łańcuchów. No tutaj ściany, jeśli jeszcze chodzi o ściany, bo szukałem jeszcze jednej rzeczy, o której mógłbym wam powiedzieć. No i tej ściany mamy taką jedną szarą dużą, a reszta to jest właśnie taka szyba.
No i ja robię kolejne cięcie i nakładam piętro. Dobra, piętro jest już nałożone i tutaj, jak widzicie, jest biuro prezesa całego tego lokalu. Znajdziemy tu małą kanapę, na której leży laptop. Tutaj półkę z nagrodami za różne wyścigi motocyklowe kierownika. Mamy tutaj jakieś puchary, taki samochodzik. Jest tutaj okno, które widzieliśmy z zewnątrz, otwierane oczywiście. Tam z tyłu też są szyby. Tutaj oczywiście wszystko jest w kolorze żółtym. No i jest on, kierownik, który sobie siedzi przy stoliczku i tylko liczy te pieniążki, które udało mu się zrobić na motocyklach. Szczęśliwy siedzi. Tam jeszcze widać mały sejf, z którego też trochę kasy się wysypuje. No i chyba to jest na tyle, jeśli chodzi o tą makietę. Nie jest jakaś nie wiadomo jak wielka, ale starannie wykonana, moim zdaniem. Bardzo fajna jest. No i możecie powiedzieć, co sądzicie o tej makiecie. Piszcie komentarze, łapkujcie, subskrybujcie. Pamiętamy, piętnaście subskrypcji do końca wakacji. Hmm. Czy jeszcze mogę wam coś powiedzieć? Chyba jutro jeszcze będzie jeden film, ale nie obiecuję. Może, może nie. Zobaczymy, jaką będę miał mobilizację, jeśli chodzi o wyjazd do miasta. Ja na razie wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.